Gala Royal Division powraca. Mocno krytykowana gala Royal Division, której twarzą jest Tomek Olejnik, powraca do nas już niebawem. Po kontrowersyjnej pierwszej konferencji oraz jeszcze bardziej kontrowersyjnej gali, która nie oszukujmy się, wyglądała tragicznie, a zarazem śmiesznie, Tomek Olejnik wrzucił filmik promujący drugą edycję owej federacji.
Dopiero się zaczyna. Royal Division 2 już wkrótce.
Dla przypomnienia, gala Royal Division, której twarzą na początku miał być Antek Królikowski, spotkała się z ogromną falą krytyki po ogłoszeniu walki sobowtórów Putina i Zełenskiego. Następnie nową twarzą federacji został Tomek Olejnik i zapowiadał on dosyć interesujące walki w tejże federacji. A miały być to walki 7 gladiatorów naraz, walka na ślepo, walka 2 na 2, tylko że partnerzy złączeni plecami do siebie, czy walka 3 na 1.
My chcemy wam dać show, bo chyba o to w tym chodzi. Wy wszyscy zaczęliście tę galę oglądać, żeby było tam show, freak fighty, no i żeby tak to wyglądało. My jako Royal Division pokażemy wam, co to jest prawdziwe show.
Jednak w dniu gali wiele zawodników pozrywało umowy w związku z tragicznymi warunkami, jakie ich spotkały, które mogliśmy poznać dzięki kanałowi Antyfakty, który osobiście polecam obejrzeć, bo jest tam sporo informacji odnośnie tej gali.
Właśnie takim oto sposobem zakończę współpracę z Royal Division.
Jak się okazało, właściciele Royal Division po ogromnej kompromitacji postanowili zrobić drugą odsłonę gali.
My się nie zatrzymujemy. Cieszę się, że chociaż części z was podobała się nasza gala. Teraz jesteśmy w trakcie rozmów z największymi halami w Polsce. No i co, będziemy szykować dla was drugą edycję już na jakimś potężnym, bardzo wielkim obiekcie.
Jak będzie wyglądać druga gala i kiedy się odbędzie, na razie nie wiadomo. Jednak chętni mogą się zgłaszać, o ile tacy się znajdą. A zapewne jacyś się znajdą. A czy wy czekacie na drugą odsłonę owej federacji i kolejne walki na karimatach? Czy może już teraz prawdziwy oktagon? Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał Cię zaciekawił, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału, aby nie pominąć newsków ze świata internetu i nie tylko. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Nasza gala była jednak jedną z najlepszych gal freakowych w Polsce. Dlaczego? No właśnie, jeszcze takiej gali nie widzieliście i sami zauważyliście, że było to coś nowego, świeżego i wy tego chcecie. Chcecie to oglądać, ponieważ to jest piękne.